Hej! Jak to mówi moja ulubiona vlogerka. Słuchaj, kochani, przepraszam, że jestem niegolony, ale całą noc pracowałem. A więc y, dzisiaj bardzo krótki filmik. Y, chodzi o to, że składam, no muszę okulary założyć, jasno, jakbym okularów. Y, składam najserdeczniejsze życzenia świąteczne wszystkim y, moim widzom, y, moim przyjaciołom, nawet hejtom, bo na święta jest zawsze taki okres czasu, że największym wrogom również składa się życzenia. Pamiętam, y, oglądałem y, film y, Na Zachodzie bez zmian i tam była taka nawet sytuacja, że potrafili się wrogowie nie polubić może, ale do siebie przyzwyczaić. Więc y, kilku wymienię. Hunted osiemdziesiąt dziewięć, Julianek, y, mister Dejzak, wiadomo, mój szef, szeryf internetu. Y, kogo nie wymienię, nie obraźcie się, bo nie chciałem zapisywać, a nie wszystkich pamiętam niestety ze względu na starość. Y, jest taka sytuacja, że nie będę pamiętał wszystkich. E, wiedzcie o tym, że mm, zbliża się okres świąt. Y, to jest taki okres, że mm, ludzie powinni sobie wiele rzeczy wybaczać, składać życzenia serdeczne, noworoczne. Więc nawet w stosunku do hejtów mówię, życzę wam wszystkiego najlepszego. A moim znajomym gameplayerom, widzom życzę, żebyście mm, po świętach, w nowym roku grali w najlepsze gry, jakie wam istnieją. Komu życzę? Rojowi życzę oczywiście mm, zdrowia dla Renatki, czyli Peli, bo to jest najważniejsze w tej chwili, żeby ona była zdrowa. Rokowi życzę powodzenia w jego a, takim pieprzeniu nie? Na internecie. Komu życzę jeszcze? Życzę mm, Łukaszowi z dwudziestu metrów e, najlepszych e, widzów na swoim kanale. Najlepszych, raczej nie widzów, tylko najlepszych e, gości u siebie. E, najfajniejszych, najciekawszych. E, Szymonowi Majewskiemu życzę też, by miał, prowadził fajny, ciekawy blog. A do swoich widzów, tak jak powiedziałem, no Maciej Kolanow, życzę ci, żeby Arsenal nie spadł w dół. No. Chociaż wiem, że tego samego mi nie życzysz. No, tylko West Hamowi. Kto tam jeszcze? Naprawdę ciężko będzie teraz wymieniać, ale wszystkim moim widzom życzę najpiękniejszych, najcudowniejszych świąt. Prawdopodobnie koniec świata nie będzie. Ja ustaliłem, że nie być, nie będzie końca świata. Zresztą zobaczymy dwudziestego drugiego. Na pewno się spotkamy na <laughs> filmach na YouTubie, bo mm, świat się nie skończy, nie. Jest tak fajnie, jest tak kurwa dziwnie, że ten świat się nie skończy. To, co dostajemy w dupę od naszego rządu, że nas gnębią całkowicie. Czy to jakimiś podatkami, czy to jakimiś innymi gównami. Słuchajcie, naprawdę yy, szczere to są życzenia. No. Wiem, że mój, jeden z moich widzów robi fajny materiał. Yy, powinien mu to wyjść. Fajny materiał robi yy, życzenia od różnych widzów w stosunku do wszystkich widzów. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Yy, I nie wiem, kiedy to puści. Wiem, że ja wygram konkurs u niego. <laughs> Nie będę mówił, do kogo to jest. No. Yy, wiecie co? Naprawdę, nawet dla tych pojebów, którzy dają łapy w dół, mam kilka. Yy, pomimo wszystko, nawet tobie, Kinaczewa, życzę, żebyś stała się wreszcie inteligentną kobietą. To jest wątpliwe, ale tobie też. Proszka. Życzę tego, żebyś miała spokój w swojej szkole, żeby cię gówniarze nie gnębili. Komu jeszcze? No Markowi. Marek, życzę ci tego, żebyś wytrzymał do końca tego miesiąca jeszcze ze sklepem. Jakoś ci to wyjdzie. Na pewno jeszcze. No, oczywiście życzę niewielkiej, ale sensownej wygranej w konkursie Millennium Banku. Hunted, tobie życzę. Masz w tej chwili sto dwadzieścia, tam iluś, czy sto czterdzieści chyba nawet nie jestem pewien. Życzę ci, byś, żebyś przegonił mnie, bo robisz bardziej sensowne rzeczy niż ja. Robisz gameplaye, robisz konkursy, a ja jestem tylko zwykłym, prostym vlogerem. E, słuchajcie, no i przede wszystkim życzę, nie, sobie, so, sobie niczego nie życzę, bo ja jestem szczęśliwy. Można i tak powiedzieć. Pamiętajcie, że Pomimo wszystko życzę każdemu, każdemu gameplayerowi, yy, vlogerowi jak najwięcej subów, jak najwięcej widzów, yy, szczerych widzów, a nie takich tylko, że subują ze względu na konkursy bądź to coś innego. Nie. Życzę wszystkim przede wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze, tak? Żeby każdy był zdrowy. Wiem, że to jest jeszcze za wcześnie, życzenia powinny być trochę później może złożone, ale ja pierdzielę to, ja sobie, ja jestem zupełnie inny, ja robię zupełnie inaczej rzeczy. Życzę każdemu to, co chciałbym, żeby mnie spotkało, czyli przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Co jeszcze? Trzymajcie się serdecznie. Pozdrawiam. Przybijam wam piąteczkę. Nawet tym łomom, którzy mnie hejtują. A niech mają, kurwa. Nawet im składam życzenia. Siema, chłopaki. I kobiety.